Siemanko! Cześć, witajcie, witamy was w nowym vlogu, nowej Niemenówce. A tu Maja jest. Tak? Maja przed chwilą wstała. Patrzy przez okno, a tu śnieg. Pogoda nam się zepsuła. Mamy dzisiaj siódmego marca. Maja dzisiaj dokładnie kończy jedenaście miesięcy. Za miesiąc masz roczek. No. Idziemy na dół na kawkę, nie? I potem ja, tata idzie na dwór, a Maja zostanie z mamą, tak? Może tak być? I zobaczcie, mordeczki, śnieg sypie. Dzisiaj w nocy było gdzieś pięć na minusie. Co? Co to jest? Idziemy na kawę, nie? Tak? Zobacz, jak ładnie. Widzieliście przez okno, że zima dzisiaj zaskoczyła. Niosę sobie drewko. Otwieramy sobie garaż, muszę sobie tutaj napalić. Dzisiaj, bo muszę tutaj sobie za torem wjechać. Tym pięćdziesiąt dwa jedenaście. Rozpalimy sobie tutaj w piecyku, żeby było cie- troszkę cieplej, bo widzieliście, no zima zaskoczyła. Robię sobie w tamtym garażu w Blaszaku, a troszkę mam jeszcze do porobienia, bo tam zmieniałem sobie pokrywę całą yy, od skrzyni, bo wajchy tam latały jak cielak w patyku. Yy, właściciel nie chciał yy, tego już tam yy, tulejować, tam yy, do tokarza nic nie chciał dawać. No to zamówiliśmy nową. Wczoraj sobie założyłem tak tylko bez uszczelki na trzy śruby. Zobaczcie, czy wszystko chodzi. Chodzi wszystko jak należy. Dzisiaj sobie tutaj wjadę i sobie zamkniemy tą skrzynię, jak yy, uszczelkę sobie ładnie przykleimy, yy, żeby było do szyku i tam zamkniemy sobie całą górę. No i też mordeczki, trochę wyszła taka yy, przykra sprawa też z, z Zetorem, bo musimy go rozjeżdżać na pół, bo prawdopodobnie jest do wymiany sprzęgła od wałka, bo nie idzie załączyć wałka, dopiero jak jest silnik zgaszony, nie wysprzęgla. I tutaj w naszym okolicznym sklepie mają to wszystko na miejscu. Mówię, kwestia tylko tutaj wjechania, yy, zamknięcia tej skrzyni. Jest dość miejsca, tutaj makornika też robiliśmy Ursusa, więc na maksa sobie dojadę do, do okna. Można go sobie śmiało, tam za dużo roboty też nie ma, rozpołowić, rozjechać szybko, sprzęgło, jechać po nowy. I to tam jeden dzień roboty jest i będzie ogarnięty. Dobra, ja sobie rozpalam tutaj w piecyku i idziemy sobie po Zetora. W piecyku rozpalone, aż dudni. Idziemy sobie do, do blaszaka, po Zetorka, tworzymy sobie tam bramę. Na spokojnie, też gdzieś jedną robotę tam, bo no paszowóz dzisiaj, dzisiaj już za nie mógł paszowóz. Będę musiał odpalić sobie migomat.
Dzisiaj w planach miałem w nocy wozić gnojówkę. O trzeciej wstałem, było niecałe pięć stopni na minusie. To za mało. I kurde, bo chcę teraz między ścieżkami jeździć, żeby mi tam za dużo szpur nie porobiło. I zobaczcie, no paszowóz już wiatr obalił. Za nie mógł, kurde, bo nóżka jest, nie mogę tyle ładować, co ładowność pozwala. I dupa, muszę wjechać sobie do garażu, pospawać. Zetorkiem oczywiście sobie wyjadę dzisiaj. Tu widzieliście, no w poprzednim vlogu pokazywałem, że dorobiłem sobie tutaj chlapacze takie. Dobra mordy, ja sobie wszystkie tutaj manatki, yy, podłogę, wszystko powrzucam do, sobie do, tutaj do kabiny. Pokażę, bo mam, mam teraz właśnie za, załapane, mam tutaj tylną podłogę lekko podniesioną, żeby szło pokrywę wyjąć. Widzicie, tu mam podłożone klocki. Pokrywa nowa jest. Mówię, teraz powrzucam sobie wszystkie mana- manatki do kabiny, żeby nie nosić i przejdziemy sobie Zetorkiem tam do tamtego garażu i będziemy sobie dalej działać. A tutaj sobie wprowadzę Fiata, bo ta pogoda dzisiaj jest taka do dupy, żeby później go nie drapać, jak się będzie do miasta jechać i... Dobra mordy, ja wrzucam wszystko sobie do kabiny i przejeżdżamy do tamtego garażu. I tak jak wam mówiłem, mamy awarię paszowozu. Tutaj mi się ta nóżka oderwała, bo już kilka razy już była spawana, tak jest wytarta. Teraz chcę sobie to z, y, tutaj złączyć, pospawać i dołożę sobie tutaj takie, takie blachy większe, żeby to może trochę, troszkę dłużej trzymało. I będzie bajka, nie? Myślę. Będzie szyk. Mordeczki, muszę ubrać sobie teraz maskę. No już przegrzało. Tak jak mówiłem, na razie to myślę to, to starczy. Pójdę sobie na dwór poszukać taką blachę, bo tam mam taki fajny arkusz. Takie wąskie, potnę sobie takie kawałki. I tak jak mówiłem przed chwilą, dołożę sobie takie kwadraciki tutaj i myślę, że jeszcze trochę paszowóz posłuży tutaj do tej starej obory.
No bo na nowy Unia nie chce dać, powiem wam, nie? <laughs> A jak ktoś szuka yy, migomat, to naprawdę polecam. Magnum, Profi. Yy, jaki to jest dokładnie? G trzysta trzydzieści. Robotę robi, powiem wam, nigdy się nie, nie zagrzał. Czy był spawany wał, czy tam jakieś przyczepy. Robotę robi. Ustawiacie sobie amperaż większy, mniejszy. I bajka, robota. No i mordy, zobaczcie, musiałem paszowóz wrzucić sobie na warsztat. Tutaj już mam takie blachy podłożone, pospawane. Teraz jeszcze tutaj muszę z tamtej strony i, i tutaj od tej strony sobie pociągnąć i będzie szyk. I jeszcze paszowóz posłuży kilka lat, jak to się mówi. Paszowóz już jest gotowy, zobaczcie. Dzieci po dzieciach, kurde. Dobra, mordeczki. No, pług też mamy przygotowany. Sami widzieliście, że zmieniałem sobie duta, duta na poprzednim vlogu. Mam już bramę otwartą, już z dachu kapie, już jest na plusie. Śnieg trochę przestał sypać. Odpalimy sobie zatorka, już całe manatki mam tu w środku. Odpalimy sobie i przejedziemy sobie tam do, do, do warsztatu. I bajka. Tniemy sobie drzwi. O! Lecimy z tematem. Hamulce już są dopracowane, obydwa koła ładnie hamują. Lecimy sobie pod warsztat. Otworzymy sobie bramę. Cofniemy sobie elegancko i można działać tutaj. Kurde, koła hamują od razu. Pierdziele, nie wierzę normalnie. Dobra, otwieramy sobie garaż. Cofniemy sobie dokładnie.
Elegancko.
Wiatru nie ma, to chyba nie zamknie. Chociaż zamknie. Podłożymy sobie coś. Jakiś print. O. Tak będę musiał sobie tutaj umocować wyjście hydrauliczne, bo zobaczcie. Lata cały czas. Jak się zakłada, to trochę tak niewygodnie jest, bo wszystko się praktycznie odgina. Cofujemy sobie. I no działać. Żeby bliżej sobie piecyka zajechać. Bo więcej miejsca przy warsztacie. Dobra, Bajonia. Komar małego nie wsadzi. Gasimy. Habetę.
Siedzisko pasażera do góry, żeby było tutaj fajne dojście. Będziemy sobie działać. Panie i panowie. Jutro ósmego marca. Jeszcze tak przy okazji mogę wam złożyć wszystkim rolniczkom życzenia, wszystkiego dobrego. I tyle, dobra. Zamykam sobie ten garaż. Miejsca od cholery. Będzie, będzie można sobie śmiało odjechać przodem. I no i ino działać. No, Fiatem sobie wjechałem tutaj na to miejsce, gdzie Zetor był. I zważając na sytuację, że tutaj jesteśmy, powiem wam, co się stało. No stało się. Po dziesięciu latach, bo na pewno był fabryczny akumulator, no już odpala jeszcze tam w swoich siłach, ale już ma coraz ciężej i zakupiliśmy sobie nowy. Zobaczymy, ile ten wytrzyma. Firmy Warta. Stary, tutaj widzicie, taka firma jakaś dziwna. Chyba jakiś niespotykany, nie wiem. Też będzie czas, to się go wymieni. I tyle. Dobra, mordy, zamykam sobie tutaj blaszak. Idę chyba na jakiś obiad i wtedy będę sobie działał dalej przy Zetorku. No i zobaczcie, ze mną jest Majka znowu w garażu. Cieplutko jest, tak? Majuś, jest traktor? Jest ty? No i zobaczcie, mordeczki, mam już wajchę od biegów wykręconą. Odkręcam sobie teraz pokrywę. Tak jak mówiłem wam, trzeba podłożyć uszelkę. I będzie bajka. Będzie pan zadowolony. Widzicie, tu całe się, tu siedzisko mam podniesione, bo nie szło to w ogóle tego wyciągnąć. I tak to już jest, nie, Maja? Tak? Czy nie? Maja? Omboryło. Co nie? Jak nie?
Widzę, że tu nabiegłam ze strony, no a może tak stać nawet. Wkładania wajchy się tylko... Co się dzieje? Ej! Robaku? Robaku, robaku, robaku! Robaku! Masz tutaj kleik, trzymaj. Trzymaj, o. Widzisz? Masz zajęcie teraz. O, kurde. No to wyciągnę zawsze z mistrzostwa świata. Uszczeleczka na to. Trochę pozostawię to, żeby to trochę przyschło. I pokrywę będziemy sobie zakładać. Bajunia. I tak to wygląda, mordeczki. Mam już y, uszczelkę też przyklejoną. Troszkę sobie podeschnie. Teraz jadę sobie y, po opaskę tutaj na, na nową gumę, na, na wajchę. I po taką śrubkę tutaj w to miejsce koło miarki oleju. Biorę sobie na wzór, bo to jest to samo z tą kulką, co na wodzikach chodzi. Żeby tylko miały taki sam gwint i składamy. No i zobaczcie, mordeczki, jestem w trakcie zakładania tych gum. Tu musiałem wyciąć dziurę na, na wlew i na miarkę, bo widzicie, tak jak mówiłem wam, jest inna pokrywa, jest nowa i jest w innym miejscu po prostu. Trzeba przerabiać troszkę, tak samo tu w gumie. Tutaj jest wszystko poprzykręcane już. Romeo mi pomógł to wrzucić. Nie zdążyłem nagrać, bo Romeo miał wyjazd, musieliśmy szybko to wrzucić. Tu mam wrzucone wszystko, wszystko poprzykręcane, wajcha wszystko też. Kwestia tylko, mówię, podłogi i tych wajch, no tych gum, gumek. Tu nowa guma też jest. Tutaj będę musiał sobie coś przykleić, żeby tą starą zasłonić. A tą starą, a tą nową tutaj praktycznie będzie ładnie. Okrągło sobie wytnę. Tutaj jest kwadratowo, a tam sobie wytnę na okrągło i będzie szyk. Zobaczcie, zima. Zima cały czas zaskakuje. Sypie jak głupie. No i dobra, mordy. Ja mam nadzieję, że vlog się spodobał. Może jeszcze mi się uda to dzisiaj złożyć, ale nie wiem. Muszę skoczyć do miasta. O, jeszcze tutaj takie te do drzwi dołożyć, żeby trzymało się jak się otworzy i będzie bajka. No dobra, mordy, ja mam nadzieję, że vlog się spodobał. Trzymajcie się i na następnym vlogu tutaj będzie rozkręcony zatorek, rozjechany i musimy sprzęgło od wałka wymienić i będzie wszystko na tip top. Trzymajcie się, ramy i gaci mamy. Nara!